No dzień dobry moi drodzy, bonjour. Krzysiek na kanale Lazurower w towarzystwie Aleksandry. Dzisiaj wracamy do tematu nieruchomości. Nasze dwa wcześniejsze nagrania w tymże temacie spotkały się z Waszym bardzo ciepłym przyjęciem, a przede wszystkim odzewem. Bardzo dużo osób odezwało się będących zainteresowanymi zamieszkaniem na Lazurowym Wybrzeżu, do czego tutaj od dwóch właściwie lat już podprogowo nakłaniam. Natomiast przechodzimy już do konkretów w tym naszym przekazie i dzisiaj pokażemy Wam na konkretnym przykładzie, jak może wyglądać owa przeprowadzka, ewentualnie inwestycja, ponieważ e, nasze działalności tutaj zarówno obejmują przeniesienie się, czyli zakup nieruchomości na własne potrzeby, ale także na cele inwestycyjne, że po prostu będzie można sobie taką e, zakupioną przez Was nieruchomość wynajmować i mieć bardzo popularny dochód pasywny. Za chwilkę oddamy głos Aleksandrze, która pokaże nam, co takiego w ofercie pojawiło się ostatnimi czasy. Zapraszamy.
Kochani, witajcie. Jesteśmy w moim apartamencie w Villefranche sur Mer. Zapraszam Was tutaj do salonu. Jest to mieszkanie o, siedemdziesiąt, o powierzchni siedemdziesięciu czterech metrów kwadratowych. Kosztuje w okolicach miliona, co daje nam średnią czternaście tysięcy za metr kwadratowy. Czemu tak drogo? Jest to rezydencja z basenem, z ogrodnikiem, z ochroniarzem, a przede wszystkim z świetnym widokiem oraz tarasem. Tutaj widzicie e, piękny widok na Zatokę Villefranche, widać też Stare Miasto, e, przylądek Saint-Jean-Cap-Ferrat, e, a tam w oddali widać też e, Nicea i na przykład lotnisko, ale to już tak bardziej na horyzoncie. Jeśli chodzi o średnią cenę w Villefranche sur Mer, będzie ona się wahała w okolicach dziesięciu tysięcy euro za metr kwadratowy. Tutaj właśnie, tak jak już wspomniałam, jest troszkę drożej, ale też płacimy za wyższy standard, za taką dodatkową opiekę nad budynkiem. Co mogę powiedzieć jeszcze? Ceny będą też wyższe, jeśli chodzi o domy. Jeśli będą to domy na przykład wolno stojące, to ta cena za metr kwadratowy będzie stosunkowo wyższa. Jeśli chodzi o ten apartament, jest on podzielony w ten sposób, że mamy dużą przestrzeń właśnie tutaj taką do życia, gdzie mamy salon właśnie połączony z kuchnią, a dodatkową jakby drugą częścią są dwie sypialnie, z czego każda z sypialni ma osobną łazienkę. Jest to bardzo praktyczne rozwiązanie w przypadku, kiedy na przykład kupujemy i chcemy zaprosić rodzinę albo na przykład dzielić apartament ze znajomymi. Jest to bardzo w zasadzie częsty profil inwestycyjny, także możemy, mogę Was zaprosić do dru-, dru-, drugiej części. Właśnie tutaj mamy taką sypialnię i w drugiej części jest łazienka. Wszystko jest, jak widzicie, odremontowane.
Z bardzo wysokiej jakości materiałów. No zwykle te renowacje już takie są. Jest też bardzo wielu um, deweloperów na przykład w, o włoskich korzeniach, co oni też często sobie sprowadzają te materiały oczywiście od siebie, tak, bo tak wychodzi im taniej. Tutaj mamy drugi, właśnie drugi salon z łazienką, przepraszam, nie salon, tylko sypialnię, ale z tego salonu możemy się do nich dostać, także jest to całkiem fajnie zorganizowane. Ten układ, y, myślę, że jest dosyć wygodny i tutaj mamy na przykład też jeszcze taki drugi balkonik, który bardziej służy, akurat są, tutaj ktoś po prostu ustawił sobie kwiaty, także całkiem fajnie to wygląda. Zapraszam do mnie po więcej informacji i nie zapomnijcie dodać się, jeśli jeszcze nie jesteście, dodajcie się do mojej grupy na Facebooku, tam możecie zadawać pytania i też być na bieżąco z moją ofertą.
No ja muszę przyznać, że jestem pod wielkim wrażeniem tego mieszkania. Widok oczywiście robi największą robotę z mojego punktu widzenia, ale i z większości Was zapewne też. Natomiast zwracam uwagę również na bardzo wysoką jakość wykończenia. Wszystko jest tutaj nowe, co nie jest oczywistością w przypadku zakupu nieruchomości na Lazurowym, bo często są to nieruchomości wymagające znacznie większego odświeżenia, gdzie jednak czuć troszkę e, oddech poprzedniej epoki. Natomiast tutaj wszystko zostało doprowadzone do bardzo dobrego stanu, a jednocześnie pozostawiło Wam możliwość finalnego, nadania tego finalnego sznytu, ponieważ nie ma tu mebli, nie ma tu e, całego takiego wyposażenia, które tworzy ów klimacik i ten klimacik będziecie mogli sobie nadać sami wedle Waszego uznania, czyniąc to lazurowe gniazdko jeszcze bardziej spełniającym Wasze lazurowe marzenia. Mam nadzieję, że jesteście już tylko o krok od ich spełnienia, a w realizacji pomoże Aleksandra, której dziękujemy za tą prezentację.
Polecam.
Do zobaczenia na Lazurowym oraz w kolejnych odcinkach nieruchomościowych.
Bizu, bizu.
Bizu, bizu, ciao, ciao, a bientôt.